Z mieszczącego osiemdziesiąt dwa tysiące widzów stadionu Borussii Dortmund witają Państwa serdecznie Dariusz Szpakowski. Razem ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Mecz dwóch najbardziej zagorzałych rywali. Derby Zagłębia Ruhry. Borussia Dortmund kontra Schalke Gelsenkirchen.
Te dwa kluby zdecydowanie się nie lubią, to widać po nastrojach kibiców. Oczywiście na boisku wyzwala to dobrą sportową złość, ale trybuny aż kipią.
Marco Reus, lewy pomocnik związany przez całą młodość z niemieckimi klubami. Co może nam dzisiaj pokazać?
Reus jest przede wszystkim bardzo szybki i wytrzymały, a do tego świetnie panuje nad piłką. Potrafi też szybko orientować się w sytuacji na boisku, a jego precyzyjne podania i celne strzały nieraz już zagroziły bramce przeciwnika.
Ich podstawowa taktyka, którą stosowali już wielokrotnie i z której są powszechnie znani, to pressing i to na całej długości boiska.
Bez względu na to, czy się bronią, czy atakują na połowie rywala, cały czas wywierają presję na zawodnikach przeciwnika, z niezłymi zresztą efektami. Rywale nie mają z nimi łatwo, a sędziowie nauczeni są reagować na każde przekroczenie przepisów, o co przy takiej taktyce nie trudno.
Teraz na naszych ekranach dzisiejsze ustawienie Schalke Gelsenkirchen. Zagrają dzisiaj klasycznym wariantem ustawienia pięć trzy dwa.
Trzech centralnie ustawionych obrońców zapewnia ochronę pola karnego. Dwaj boczni wspomagają ich, ale wychodzą też do przodu, żeby dać pomocnikom możliwość zagrania piłki do boku.
Axel Witsel. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści. Dobra decyzja.
Guerreiro! Daleko wybijają. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Mario Götze. Sancho. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Oczipka. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Chyba będzie dośrodkowywał. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Koniec tej akcji. Piłka poza linią końcową. Aut bramkowy. Żółta kartka to zagrożenie dla zawodnika. Musi się teraz bardzo pilnować.
Oby nie powtórzył błędu, za który został ukarany.
Zespół traci piłkę. Marco Reus. Znalazł się na czystej pozycji. Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Caligiuri. Przeciwnicy przejmują piłkę. Julian Weigl dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Daniel Caligiuri. Świetne przejęcie i zatrzymanie dobrze zapowiadającej się akcji. Odzyskali piłkę w środku pola. Ma możliwość odegrania. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Sancho. Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie? Przenieśli grę z własnego pola karnego. Roger. No i przejęli w ostatniej chwili. Götze. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Jest szansa! Piłka poza boiskiem. Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki. Sancho.
Manuel Akanji. Julian Weigl. Od wrzutu z autu Borussia Dortmund. Łukasz Piszczek. Z respektem podchodzą do rywali, wyczekują cierpliwie. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Axel Witsel. Przechwycili przeciwnicy. Rezultat do przerwy zero zero. Co sądzisz, jak w pierwszej połowie zagrał Marco Reus?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postawić.
Przerwa za nami, wciąż leje rzęsisty deszcz. Murawa jest już bardzo nasiąknięta wodą. Piłkarze Schalke ruszyli wzdłuż bocznej linii boiska. O, ładnie Łukasz Piszczek przejmuje podanie rywala. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Roger. I po odbiorze strata piłki. O, ładnie Łukasz Piszczek przejmuje podanie rywala. Schalke w natarciu. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Od rzutu z autu rozpocznie Schalke. Ważne, że nie jest osamotniony. Piłka przekroczyła po gwizdku sędziego, który przyznał rzut wolny dla Schalke. Piłkarze tej drużyny wznowią grę. Trener Borussii decyduje się wprowadzić zawodnika z ławki.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Wrzutka w pole karne. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Brawo, ależ jest szansa. Będzie strzelał. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Rzadko zdobywa bramki strzelając tą nogą.
Chyba nie jest jednak taka słaba, skoro się dzisiaj udało.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Omar Mascarell. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
No już blisko pole karne. Axel Witsel. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Larsen. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Wybijają teraz do przodu. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Naciskają na niego. Gra zostanie wznowiona wrzutem z autu Borussii. Zmiana w zespole Schalke. Larsen. No, z tego miejsca można strzelać. Götze! Ale dał teraz popis talentu bramkarskiego. To będzie rzut rożny dla Borussii Dortmund. Centra z rożnego Guerreiro. Może dośrodkować. Dośrodkowanie w pole karne. Marco Reus. Tuż nad poprzeczką.
Ależ była okazja.
Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Jest okazja! Gdyby nie bramkarz, byłoby po meczu.
Racja, gdyby stracili gola, byłoby po wszystkim, a tak mają jeszcze szansę.
Ten gracz ma na swoim koncie już jedną żółtą kartkę. Słuszna decyzja trenera i zmienia go, nie ryzykuje. Wrzutka w pole karne. Piszczek! Gol, ależ pech! Trafia do własnej bramki. Niestety takie pomyłki się zdarzają. Pechowa ta interwencja.
Gol samobójczy, żeby się tylko nie załamał.
No, sprawili miły prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego. Mario Götze. Pulisic. Marco Reus. Ryzykownie, ale udało się. Zdążył w ostatniej chwili. Götze. Może stąd strzelać! Końcowy gwizdek arbitra. Wygrała Borussia Dortmund. Jestem pod wrażeniem gry napastników w dzisiejszym meczu.
Chyba rzeczywiście grali z hasłem cała naprzód. Fantastycznie się spisali.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.